No więc dobra, właściwie chyba sezon można uznać za otwarty. Za daleko nie będziemy jechać, bo musimy to wszystko sprawdzić. Ale mi tego brakowało. Za dużo gadania nie będzie, bo tak dawno nie jeździłem, że muszę się nacieszyć. No ale jakiś komentarz muszę dołożyć do tego, nie? Bo mam wrażenie, że nie licząc tego zbiornika, który dudni jak betoniara, to po przełożeniu tego gaźnika na ten gumowy króciec mam wrażenie, że jest o wiele ciszej. Widać, nie odzywa się przepustnica. Tak mi się wydaje, takie to jest moje zdanie na ten temat. Ale ten zbiornik denerwuje. Kręca się dobrze. Nawet nie wiem, mam wrażenie, że czy trochę lepiej nie chodzi. Nie wiem, może przez to, że go przeczyściłem, bo już niby nie było za dużo mułu w nim, ale zawsze to trochę syf jakiś tam. Albo ja po prostu się odzwyczaiłem. Tak też może być. Ale mi tego brakowało. Za daleko nie lecimy. Wracamy do domu. Nie wziąłem kurtki, tak tylko wyskoczyłem. Tak tylko wyskoczyłem na chwilę i powiem wam, że tak, prowadzi się o wiele lepiej z tą zrobioną obręczą. Nie czuję, żeby ten tył był wiotki, bo te tylne koło przed tą naprawą było tak rozwalone, że ja dosłownie czułem raz, że było bicie, które było czuć przy jakichś tam prędkościach już powyżej 20-30 to podskakiwała dupa, to raz. I tak naprawdę przy jakichś zakrętach coś ten tył, tak lekko ta dupa dziwnie się zachowywała. A teraz czuję, że jest sztywno, że ten motocykl jest naprawdę sztywny. Z powrotem wszystko tak jak było. Hamulec teraz jak hamowałem przed zabudowanym, dotarłem przedni, bo tam też jeszcze trochę te klocki widać się układają, coraz lepiej hamuje. Lekki był nalot na tarczy, więc tu też już tam myślę, że już będzie z głowy, już nie widzę, żeby tam coś było.
Dobra. No, powrócimy tu lasem i później jeszcze się przejadę, wezmę żonę na pasażera i się gdzieś jeszcze przejadę kawałek z żoną. Ale nie mogłem odpuścić okazji, żeby się przejechać samemu. Co to ja, wiadomo, jazda samemu to jazda samemu, tam bez jakichś dodatkowych balastów, plecaczków. <laughs> Regulator napięcia zmieniony, ładowanie 14,7 na wolnych, przy światłach, przy klaksonie, przy wszystkim, więc zarąbiście. Tak samo światło stopu nie domagało tam lekko, ale to był luźny przewód też zrobione. No, powiem wam, że myślę, że jest ok. Zawsze może być lepiej, ale myślę, że powodów do narzekania tak naprawdę też nie ma. Ale fajnie, fajnie wrócić wreszcie i przejechać się swoim motocyklem, a nie pożyczać i nagrywać na cudzych. Chociaż, o, złamana brzuska, ale jak ładnie. Chociaż bardzo bym chciał nagrać pożyczone, upalone, no to ze względu, że to jest mój sprzęt, nie będę tego robił, bo to nie będzie miarodajne, tak uważam i żeby jakąś inną czwórkę kogoś obcego, że tak powiem, pożyczoną przetestować i sobie z tą porównać, chociaż ja myślę, że ta moja to tak naprawdę jest taka zdrowa seria. Poryte, pokopane. Bo w ogóle trochę chyba przesadziłem z miodem na łańcuchu i tak się trochę boję, że jak wrócę, to będzie cała obręcz czarna. Fajny dzionek, słoneczko w sam raz. Dobra. Lecimy na chatę i po obiedzie jeszcze ruszymy gdzieś z żoną na jakieś tournée tu po okolicy. Posprawdzamy, czy wszystko jest ok, czy nic się nigdzie nie luzuje, nie rozkręca, bo to wiadomo, po takich akcjach po zeszłym sezonie na pewno trzeba będzie silnik sprawdzić, czy nie jest luźny. Miałem to zrobić i zapomniałem, ale ogółem A tu co pokopane? Współczuję tym, którzy tu samochodami muszą przyjeżdżać. Tu jeszcze dygniemy nad Drwęcę w lewo zobaczyć. Na głębinówki. Wygolone. Ten luz na główce jeszcze? Nie, luzu na główce nie ma. Elegancko. Będzie trzeba to poprawić, napawać tam jakoś po sezonie. Coś tu lekko czuję na tyłku, jakby było luźnawe. Przyjechali posiedzieć. Pewno wkurwieni, że im tutaj dudnie i hałasuje. Chyba trochę za dużo powietrza w tylnym kole jest, mam wrażenie, bo ta opona się nic nie ugina. Przenosi wszystkie najdrobniejsze... A może to stopka stuka. Stopka boczna została właściwie chyba tylko do zrobienia. Z takich trochę grubszych spraw tak naprawdę, bo wykańczam ja, taką miałem, taka jest, ale zadowolony to ja z niej nie jestem. Tak przymusowo z niej korzystam, najchętniej bym przeskoczył na tą taką jak była w dudku boczna, mocowana do tylnego podnóżka lewego. Ładna, fajna, zgrabna, tylko podobno mało sztywna, trzeba by sobie zrobić coś takiego chyba samemu. Gdy nie ma czasu na takie rzeczy. Dobra. Wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy. I do domu.